Wyślij buziaczka.
O, że jesteśmy. No z całą pewnością nie tak to miało wyglądać, patrząc na to, jak się prezentowaliście w pierwszej połowie. Przyznasz, że w szatni potrzebujecie prawdziwego wstrząsu.
Uwaga! Przepraszam.
Weźcie go, no. Dziękuję. Jak tam, Mareczku, gdzie odpoczywałeś, co? Grecja, Hiszpania, nic nie wstawiałeś? <laughs> No. Fajnie, fajnie, należało ci. Dobra. O, że jesteśmy. Panie trenerze, nowa drużyna, nowy projekt i pewnie nowe cele.
Wyślij buziaczka, hej mała, wyślij buziaczka.
Gratulacje, pierwszy gol w tym sezonie w Ekstraklasie. Pierwszy. Mam, że pierwszy. To zadowolony jest pan, prawda? I ostatnie pytanie do piłkarza drużyny gospodarzy. Jaki klucz do zwycięstwa ma dla swojego zespołu Bartosz Kutka?